Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj zaczynam w takim oto anturażu. E, mam nadzieję, że widzicie, iż pada deszcz, grzmi na horyzoncie. Ja wyszedłem pozbierać ściereczki, które nam wiatr już zwiał, jak które schną tutaj w nieskończoność od kilku dni, bo co przeschną, to znowuż je moczy. Patrzę, czy tam nic nie zostało. Okidoki. Można wracać na chatkę. Chatka puchatka. Ono się ciemno zrobiło tutaj. Dobra, ściereczki już są. Moi drodzy, nie wiem, jak ten dzień dzisiejszy będzie wyglądał. Tak naprawdę nie mam na niego żadnego planu, chociaż właśnie siedziałem z notesem i próbowałem taki plan sobie stworzyć. Kilka punktów się tam pojawiło, ale nie są one stricte kojarzone z dniem dzisiejszym, po prostu rzeczy do zrobienia. Um, no pogoda, pogoda jest taka, wydaje się być stabilna i podejrzewam, że, że dziś już niewiele się tutaj wydarzy, czyli będzie prawdopodobnie tak deszczowo, a to niezbyt zachęca do, do specjalnie jakiegoś podróżowania i przemieszczania się. No jak będę siedział w domu, to będzie ciężko coś fajnego <laughs> nagrać. Zobaczymy. Zapraszam, zobaczmy, jak to wszystko wyszło. Pogoda się poprawiła troszeczkę, nawet słońce wygląda. Nieśmiało, bo nieśmiało, ale jednak. Eee, postanowiliśmy dzisiaj z Asią skrócić dzień szkolny Juny. Odebraliśmy ją przed popołudniową serią zajęć i zabieramy ją ze sobą do Wake Parku. Eee, może nie jest to, przepraszam, bo przejeżdżam obok restaurant, patrzę, czy jest otwarte. Jest, dobrze. Eee, zabieramy ją do, do Wake Parku, ponieważ tam się pojawi również, pojawią się, pojawi się, oho, biegnie wszedł. Pojawi się Kasia z, z córkami. Dawno się nie widziały. Taka będzie mała niespodzianka dla niej, bo ona o tym nie wie. Także śmigamy sobie na razie tam. Niech sobie spędzą trochę czasu razem. I później zobaczymy. Pogoda troszkę dyktuje warunki i plany, no ale na razie chyba powinno być dobrze. Dotarliśmy już na Wake Park. No i tutaj taka ciekawostka, to, znaczy to Asia zwróciła mi uwagę na to. Pyta się mnie, czy wiem, co to jest za roślina. Mówię, nie mam pojęcia. To jest okra. Okra tak rośnie, popatrzcie. Tutaj już jest ładnie wyrośnięta jedna. Tutaj rosną kolejne. Tutaj na razie kwiat, ale on się będzie przeistaczał właśnie w owoc okry. Spoko. Ja zobaczę, czy jest ich gdzieś więcej jeszcze, żeby pokazać. Tutaj jeszcze cały czas w formie kwiatów. Tutaj również. Tam, o, tutaj widać lepiej. Zobaczcie. Tak rośnie do góry. Hmm? Czy pachnie jakoś? Nie, liść bez zapachu. Chropowaty taki jest w dotyku.
Spoko, fajnie. No dobra. A my z, no z racji pewnie na to, że jest czwartek, z racji na to, że pogoda jest jaka jest, to tutaj pustawo. To nawet fajnie, bo, bo po co mi tłumy? Chociaż no ma przyjechać, tak jak mówiłem, Kasia z dziewczynkami. Juny nie słyszę, bo z Asią poszły do łazienki, więc, więc mogę gadać normalnie. Więc jak zobaczy dziewczynki, to myślę, że się ucieszy. No i się dziewczyny trochę pobawią, także trochę atrakcji będzie miała. Co dziewczyno, po co nosi, ty nosisz te kamienie, powiedz mi? Po co nosisz te kamienie? Ten kamień zabrała ze sobą z domu, w ogóle, spod bramy, a ten tutaj wygrzebała. I, i, i co z nimi zrobisz? What you gonna do with it, with them?
To build something.
To build something. No dobra. Skoro tak, to, to co ja mogę? Właśnie przyjechała Kasia z dziewczynkami. E, najmłodsza od razu wywaliła po prostu na plażę, e, bez czekania na kogokolwiek, poleciała do wody się kąpać. No i Juny stwierdziła, że też chce się iść wykąpać, więc idzie założyć strój, no ale niestety do tego jestem ja potrzebny, w związku z tym idę. Lili, tak, Lili. Proszę bardzo. No i to jest właśnie ten moment krępujący, yy, tradycyjny dla mnie, kiedy... <clears throat> Dobra, zobacz, czy tam nie ma kogoś. Damn it. Dobra, przebraliśmy się. Yy, no ale ma ten strój taki stary, ten, który kupiłem jakiś czas temu, został u mamy, nie, nie dostaliśmy go z powrotem. Teraz trudno, to nic się nie stało. Następnym razem tylko muszę pamiętać, żeby kupić jeszcze kolejny. A tam poleciała do Lili, do Lilian, Lili. Zamówiliśmy jedzenie i chyba nie będzie dużym zaskoczeniem, jeżeli powiem, że ja mam sałatkę z wołowiną surową. Juny ma fried noodles, czyli po prostu makaron smażony z kurczakiem, a Asia to jest takie koreańskie bibimbap, czy jak to tam się nazywa. W każdym razie wygląda dobrze, ale chyba też smakuje nieźle. Dobra, smacznego. Juny teraz ma koleżanek do zabawy, do wyboru, do koloru. I teraz widzę, że poszły tam na pomost do strefy V I P. Hej Juny! Cześć! Jak się bawisz? <clears throat> Wzięłyście sobie jakieś zabawki? <laughs> Lili tam oczywiście. Wzięłaś sobie jakieś zabawki? Bawicie się?
A Juny mówiła, że tam jest bomba. A nie.
Że tam jest bomba?
Nie, nie ma. Kamienie są.
Może chciała skoczyć na bombę?
Skaczemy tam?
Ej, daj spokój. <laughs> Brawo, Johnny. Brawo. Nieźle, to było naprawdę niezłe. O, jaki lampion. Ładny.
Maja, chodź!
Maja, idź, baw się.
Ja nie chcę tam.
Nie? Ciepła woda, Johnny? Zimna? To ciepła? Ciepła means warm? Is it warm water, hot water, cold water?
Warm.
Warm. No to ciepła jest. Koniec naszego pobytu już um, tutaj w Wake Parku. Nie był długi, ale było bardzo przyjemnie. Podjedliśmy troszkę. Juny się pobawiła z dziewczynkami. Teraz musimy już wracać, bo jest już po i market, i, i jeszcze do sklepu jedziemy, a później Juny kąpiu, kąpiu i przygotować się do spania.
Daddy, I want to buy cheap.
Muszę wyblurować znowuż się po, za, za tą, tą kamerą.
Daddy, I want to buy cheap.
Chipsy? Chyba nie.
I want to buy
<laughs> Szybkie zakupy na markecie, na Old Markecie, o ile jeszcze będzie czynne. Niby nie jesteśmy bardzo późno, dopiero po siedemnastej, ale już wiele stanowisk się zamyka po prostu. Tam pani jest jeszcze? Chyba jest, dobrze. Kupię cashew nutsy i stąd później zawijamy się jeszcze do Hong Song, Song Hong, do Chińczyka po prostu. O proszę, czerwone buraki są. I są orzeszki. Udało się kupić bez problemu tym razem kolejne dwa kilo. Teraz jedziemy do tego Chińczyka, bo przecież młoda nie odpuści. A obiecałem, także nie wypada już teraz robić z gęby cholewy.
cheap.
Tak, wiem, pamiętam, a jednak jeszcze idziemy, e, jeszcze idziemy na market. E, Asia jeszcze chce tutaj kupić, zobaczyć, czy ma jakieś materiały, bo coś tam jeszcze chce robić, a tu można je gdzieś kupić, także idziemy i będziemy szukali. Hello, hello, hello. A ty, Okun? Ale uciekła. Ale pognała. Już młoda nie nadąża. Damy radę, nie martw się, kochanie. Tak, ale dobrze, będą chipsy. No mówiłem ci, będą chipsy. Już jest temat zamknięty. Tuesday.
Something one, sir?
A ty, Okun? Nawet nie wiedziałem, że tutaj takie korytarze się znajdują przepastne, żeśmy musieli skręcić lewo, prawo w takie wąskie uliczki. No już takie typowo azjatyckie markety. I tutaj wszystko, co tylko można sobie wymarzyć do szycia, wyszywania, zszywania, dziergania, doszywania, wypełniania. No i nie wiem co jeszcze. Jest olbrzymi wybór materiałów. Asia sobie tam coś ogląda. Dotarliśmy do domu. Kotek siedziała na zewnątrz. Z radością nas przywitała. Już oczywiście podjadą, no jak żeby inaczej. Mamy odrzucone orzechy nerkowca, jeszcze zostało w torebce. Trzeba je jak najszybciej usunąć. Hmm, co też nie. Dobrze. Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej, jak wiadomo.
Trwają usilne przygotowania e, kolacyjne i to nie jest bynajmniej to, tylko tutaj e, przygotowuje właśnie Asia, e, no powiem szczerze, bardzo keto. E, nie wiem w sumie, czy grzyby są keto, ale są grzyby i jest dużo mięsa, i to tłustego mięsa, czosnek. Tutaj będzie przygotowała jakąś potrawę, natomiast ja robię deser, ale deser na jutro. Klasyczny, czyli galaretki. Galaretka z owoców mle- leśnych, mlecznych chciałem powiedzieć, i pomarańczowa. Te galaretki wstawię do lodówki na wieczór, a jutro pokroję w kawałeczki, pomieszam ze sobą i z bitą śmietaną. Mam nadzieję, że będą jak znalazł po szkole. No dobra, to, to teraz jesteśmy w fazie kuchennej, kuchennych rewolucji. Gotowanie, a, przygotowanie jedzenia, a później dalszy ciąg wieczoru. Ostatnie dwadzieścia minut wieczoru. Juny leży sobie tutaj na sofce obok mnie. Ja składam odcinek. Tak naprawdę składam ten materiał, który mam do tej pory nagrany, a nie ma go zbyt wiele dzisiaj. No i co? I, i to jest ostatnie dwadzieścia minut tutaj. No ale później Juny leci na górę e, z paciulki. Ale ten czas spędzamy razem, oglądając sobie baję. Co to za baja była? Kto wie? <laughs> Tak się składa, że Junku robi się na tyle duża, że już nie musimy oglądać za każdym razem jednorożca, syrenki czy, czy jakiegoś innego um, niestworzonego, a właściwie stworzonego stworzenia, tylko możemy oglądać coś, co ma e, sens i co jest zabawne i, i śmieszne. <laughs> Przynajmniej w moim odczuciu. E, natomiast <laughs> Asia coś tam kombinuje na górze. Nie mogę jej teraz nagrać, ale będę tam wchodził, pokażę wam. Coś tam robi, coś tam kombinuje.
Daddy, Auntie making like
Dokładnie tak, dokładnie tak, ale na razie nie przeszkadzamy.
make a dress for us.
Tak? Okej, no to zobaczymy w takim razie. Później na razie oglądamy sobie. Doszły mnie z góry dźwięki, które zaalarmowały mnie troszeczkę i odniosłem wrażenie, że tutaj szyfruje się pewne wiadomości i wysyła się gdzieś w świat, nie wiadomo dokąd. Ale nie. Uspokojony już jestem. Asia w tej chwili szyje na maszynie, przygotowuje obrus. To jest ostatni obrus, który nam został. E, wszystkie inne stoliki już mają te obrusy. Ten idzie do naszego, na nasz główny stół, stół, gdzie śniadamy, obiadujemy, a nawet kolacjujemy. E, I tutaj właśnie trwają w tej chwili prace. To ja nie przeszkadzam, ale w sumie, bo Asia kupiła dzisiaj jeszcze dużo innego materiału jakiegoś i ma jakieś koncepcje. Koncepcję na chyba na szycie sukienek, z tego co zrozumiałem. No powiem wam, dziewczyna wielu talentów, tak mówię zupełnie szczerze, to nie jest żaden żart, ani żadne przes-, żadna przesada. Kobieta renesansu. Żadnej pracy się nie boi. Jak, Juny, podoba ci się? Tak?
I co tam ciocia robi jeszcze, co?
Sukienki.
Sukienki? Tak, <laughs> będzie robiła sukienki. <laughs> Sukienki. No dobra. To ja nie przeszkadzam. Bo co miałem przeszkadzać? Za to idę e, na dół oglądać dalej bajkę, którą na pewno już zgadliście, co jest. I jako że mija już dwadzieścia minut naszego oglądania tutaj sobie, e, no już powiedzmy wprost, prawda, SpongeBoba, to, e, e, no to, to, to jeszcze taką nową regułę wprowadziłem w tej chwili. E, no bo jest wcześniej, jest dopiero pięć po ósmej e, i tak wiem doskonale, że ona nie pójdzie teraz jeszcze spać. E, ale, ale zrobiłem taką regułę. E, powiedziałem jej, e, Juny, tak długo, jak będziesz odpowiadała mi po polsku, to nie musisz iść spać. Tak długo, jak odpowiadasz mi po polsku, nie musisz spać. Ale jak mi odpowiesz po angielsku, to od razu idziesz na górę spać. <laughs> I Juny zaczyna wydawać dźwięki, które brzmią dla niej, że, że to jest polski. Byle tylko nie było po angielsku. I mówi, dzień, ziem, pan, dział. <laughs> Gdzie? No ej, że no co ty, no zwariowałaś? Juny. No to co? Co chcesz powiedzieć? <laughs> Powiedz coś po polsku.
Bodzica.
<laughs> Nie ma to sensu żadnego. W każdym razie, byle brzmiało to po polsku, byle nie było angielskim. I już po prostu znalazła rozwiązanie. Nie, to nie jest spona na mnie. To nie jest spona na mnie. Hmm. Mnie rozwaliło. O, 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 Boże, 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 co tu się wydarzyło? Eee, momencik, momencik, muszę spauzować. O Jeziszko. Eee, Juny mówi do mnie, dobra, to oglądajmy SpongeBoba po polsku. Czemu oglądamy go po angielsku? Włącz SpongeBoba po polsku. No to właśnie, włączam SpongeBoba po polsku, proszę bardzo. Znaczy, chyba po polsku, nie wiem. Strasznie głośno się zrobiło. Matko jedyna.
Sandy, znów jesteś!
Po polsku! Jeszcze jedno wejście na górę. Przed chwileczką e, uśpiłem Juny. Uśpiłem Juny, to tak brzmi trochę hardkorowo. Poszła spać po prostu już. E, a tutaj Asia e, przygotowuje jakieś e, no, ciuszki po prostu. Coś wycina, coś, coś zszywa, cały czas tutaj coś działa. Ja już jej nie będę przeszkadzał. <laughs> Bye baby. <laughs> Schodzę na dół. Schodzę na dół i jednocześnie, moi drodzy Państwo, żegnam się z Wami. <coughs> Już się nabija ze mnie. Dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, za jego obejrzenie i zapraszam na jutro, siódma rano czasu polskiego, na kolejny. Życzę Wam naprawdę udanego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia. Hej, hej. Cześć.